Będzie wchodził do maszyny Tybet. I wszystkie konie już weszły. I ruszyły dobrze. Przyjęła start My Sweet Dream. Ona przez moment na czele, ale tam wciąż trwa walka o prowadzenie. Teraz do przodu przesuwa się Big Luck. Big Luck, Azure Dragon, a jeszcze większym kółkiem Tybet. Tybet, Big Luck, ta para. Trzeci jest Azure Dragon, dalej Black Pantera i My Sweet Dream, tuż przed nią Faghelead. Tybet na czele, drugi jest Big Luck, Azure Dragon, dalej Black Pantera, Faghelead i całą stawkę zamyka My Sweet Dream, ale to nie są duże odległości. Wciąż na czele Tybet, konie wchodzą w zakręt. Teraz poprawia Azure Dragon, jest drugi Tybet, Azure Dragon i Big Luck. Te trzy konie na ostatnim miejscu wciąż galopuje My Sweet Dream, tuż przed nią Black Pantera i Faghelead. Tybet wciąż na prowadzeniu, 600 metrów do celownika. Tybet wyprowadzi konie na prostą przy kanacie. Jego kolega stajenny Big Luck. Big Luck i Tybet. Polem Azure Dragon, Big Luck, Tybet, Azure Dragon. Bliżej kanatu rozpędza się Black Pantera i Faghelead. Faghelead polem. Tybet, Tybet i Big Luck. Te dwa konie z przewagą. Tybet i Big Luck. Atakuje Faghelead, ale to jest jeszcze daleko. Zaraz celownik. Tybet i Big Luck. Dalej Faghelead, Azure Dragon, Black Pantera i My Sweet Dream.